Mam nadzieję, że jesteście gotowi na ostatni odcinek z Little Kitty Big City, w którym to jako czarny kotek podbijam cały świat. <laughs> Jeżeli podoba wam się ta seria, to pamiętajcie, aby zostawić łapę w górę dla mojego kitku, bo już dzisiaj przejmiemy kontrolę nad całym miastem. Wypędzimy stamtąd wszystkie przebrzydłe psy i zniszczymy wszystkie te gołębie, które nas próbują zniszczyć i nasrać nam na głowę. Jestem tak potężny, że nawet nie muszę dotykać podłogi. Miau! To fakt! Naszym zadaniem jest wdrapać się na największy budynek w całym mieście, bo jako władca i pan tego świata mam zamiar mieszkać w apartamentowcu za 5000 miesięcznie. A właśnie, dostałem nową wspaniałą czapeczkę i czas ją założyć na głowę. Od teraz jestem Kaczko Kitku i mam plus 5 do latania, czyli dalej słabo latam, ale jednak latam. Czy chcę wskoczyć do środka? Tak, poproszę. Wow! Wow! Możemy latać! A jeżeli ja nie chcę nigdzie polecieć? Czy ja zapłaciłem teraz za to i wylądowałem w tym samym miejscu? O, to trochę słabo. Tu nie byliśmy. <gasps> Ja muszę odwiedzić po prostu tamte miejsca muszę, żeby dowiedzieć się, czy wszyscy płacą mi pieniążki. Czy ja wiem, gdzie ja mieszkałem? Hello? Ktoś mi może pomóc? Bo nie pamiętam, gdzie mieszkałem! Może ty mi pomożesz, głupi psie. Dalej wcinasz moją kość? Bardzo dobrze. Widzicie, jak tanio można ich wziąć i przekupić? Biednego kitku to nie rusza, bo nas, koty, można przekupić wyłącznie rybami. I to najwyższej jakości, a nie jakąś tam kością starą. <gasps> Wiecie, co tu jest? Tu jest magiczna rzecz, którą musimy zdobyć. Ma! Pilnujcie się, głupie ptoki, bo kitku atakuje. Myk, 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 myk. Pa! Dobra, wchodzimy tutaj do tej dziury. O nie! Zostaliśmy zastawieni przez jakąś skrzynkę! Tylko nie skrzynkę! Czy ja jestem w stanie nad tym przeskoczyć? O! No prawie mi się udało. Dobra, wyjdziemy tu. <gasps> Kosz na śmieci! Ma! <laughs> Jestem bogaty! Tyle złomu co ja, to nie ma żaden kot w tym mieście! Pięknie! Zbieramy żetony i wymieniamy je na świeżaki. Ło, super plan. Tutaj nic nie mamy. W ogóle nic nie ma. Czemu tu taka bieda jest? Panie, ale tu bida z nędzą jest. Ale użyję teraz mojego 200 IQ. O! Dobra, 2 IQ. O, udało mi się. I prosto do wody. Tak jak planowałem. Ja tu piłeczkę widzę. O nie! Kitku, nie! <laughs> Zwiesił się. Kitek mi się zwiesił. No słodki jesteś, ale głupi! Ja wskoczę do tego kosza. Żadne bugi mnie nie powstrzymają. Wstawaj, kitku. Musimy wejść i złom ukraść cały. A to... No co jest tym koszem na śmieci? To jest jakiś magiczny kosz. On nie poddaje się mojej magicznej mocy. Znowu mnie zbugowało. Te no... <laughs> No jak ja mam złom zbierać w tym mieście, jak mnie kosz na śmieci pokonał?
No i pa, i teraz skoczył. Ja byłem za blisko po prostu. No i pięknie. Myk. No i super. Ja tu widzę, że tędy się da gdzieś wdrapać. Dobrze zrobiłem, że tu przyszedłem. Odkryłem kitku tajemnicę. I myk, i myk, i do bramki. O matko jedyna. Kiepski ze mnie byłby bramkarz i piłkarz tym bardziej. No dawaj te do pipia. No i gdzie te wybuchy? Uwaga, wchodzimy na górę. Ja coś czuję, że tam będą super znajdźki na górze. Kocie super znajdźki. I myk jak w Zeldzie. Robimy przerwę, ładujemy kocią <laughs> czakrę i idziemy. Kocie chi musi być naładowane na 100%. Miał, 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 miał. Nie zdjęcie ciapku. O tak, złomek. Ale to nie tylko złomek tutaj był. Tu coś świeci. Musimy tam wejść. Ma! Ja mogę na takie dachy wchodzić? No co ty gadasz? Ma! <laughs> Nieśmiertelny i niezniszczalny! Jestem kocim królem dachowców! O, ja się tam muszę dostać. Tu, bo ten kot ma pasztet z ryby. Muszę go zjeść. Ja też chcę pasztet z ryby. Ale zanim się tam dostaniemy, musimy zrobić exploration. O tak, dawaj mnie to. Ciekawe, co dostanę. Może się w ptoka zamienię. <gasps> O tak! Mogę zostać złym kocim demonem! Zawsze o tym marzyłem. A mama mówiła, żeby być dobry. Nie znała się na rzeczy. Mua! Niezniszczalny! Mam kocią czapeczkę plus 10 do robienia złych rzeczy. Dzięki czemu mogę robić złe rzeczy, których wcześniej nie mogłem. To za ścianą jest? Jak ja się mam tam niby dostać? Nie mam takiej mocy. No tu słyszę, że coś dzwoni, jakieś dzwoneczki są. O, bogowie, obdarzcie mnie supermocą! Chcę być superkotem! To już mam te moce? Nie czuję ich. Oddajcie moje supermoce! Albo zniszczę tą planetę. Nie wiem, to chyba za ścianą jest albo coś. Jak ja mam wrócić do mojej starej Hawiry? O, tu się muszę do... Dobra, wiecie co? Idziemy na górę. Może mnie oświeci, jak się dostanę na górę. Tam, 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 tam. A! Tam, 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 tam. Tururu, tururu, turu, tup, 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 tup. O, kitku się kończy moc! Szybko! Użyj whiskacza! O mój Boże, prawie się zmęczyłem! A, było blisko. No dobra, gołąpy. Jesteśmy na szczycie wieżowca. I co tutaj chowacie przede mną? Pewnie whiskacza jakiegoś, albo więcej rybków. Nie pozwolę przetrzymywać tych zakładników. Wszystkie je uwolnię! Ale najpierw widzę doniczkę.
Gin, zła doniczko! O kurde, przykleili ją super klejem! Nie mogę jej zniszczyć! Jak tu jest jakiś ptok! Uch, och! Nic nie widzisz! Jak on złom kradnie z tego biednego domu! Na szczęście uratowałem sytuację i sam zabezpieczyłem złom. Żeby on nie ukradł, to ja zabezpieczyłem, a nie ukradłem. Pamiętajcie o tym. <gasps> Tu jest jakaś super złomowiasta nakrętka. A tu jest kot! Albo szop? Co szop? Szopie, nie skacz! Nie skacz! Albo poczekaj, włączę aparat. Teraz skacz! Skacz! <laughs> Ale ma środką buzię, co nie? No musiałem skoczyć, bo było mi smutno, bo Kitku nie przyszedł. Ale ja cię uratuję! Ma, zepnę cię tam! Ma, o kurde, ma za grubą dupę! Nie jestem w stanie go zepchnąć! Lewa, prawa, jak gołota! Myk, klepie matę! Dobra, zmęczyłem się. Łomatko, ile tu złomu wszędzie jest. On się aż prosi, żeby go podnieść. Więc to też zrobimy. <gasps> Jo! O! Ale ja nie chciał! Ale ja nie chciał! Nie no, chciałem oczywiście, że chciałem. Wszystko zło mój będzie! Dawać mi go! Ja jestem najbogatszym kotem na całym świecie! Całe Podlasie jest moje! Widzicie to, inne koty? Devil kotek znowu w akcji! Nie mylić z debil, bo nie jestem debilem. Czy na dole coś się kryje? Nie widzę. Ale może być coś schowanego, a to oznacza, że musimy zejść na dół. Opa! Jak nic nie będzie, to się wkurzę, bo będę musiał się wspinać z powrotem. No cóż, nie zawsze znajdujemy fajne rzeczy. Czasami życie daje nam gówno głębokie. Znaczy nie, że głębokie gówno, tylko że to myśl głęboka była. A wracając do mojej podróży w hen daleko. Musimy skoczyć tu i teraz musimy przejść tu. Aaaa! No nie! Kitku! Czemu ty wdrapywać się nie potrafisz? Ty jesteś dachowiec czy dupowiec? I'm stuck! Help me! Help me someone! I'm stuck! Help me! O! Mogę emotki użyć! O! I'm stuck! O, udało się! Uff, już myślałem, że będę musiał zapisywać i znowu wczytywać. Na szczęście użyłem mociej kocy. Zamieniłem się w bułko kotka. I wyszedłem z tekstur. Jestem potężnym czarodziejem. Potrafię rzucać zaklęcia, a jedno z nich to... Reszty nie pamiętam, ale to jedno mi wystarcza na wszystkie zaklęcia. No dobra, gdzie ja teraz mam iść?
Panie, bo mi się droga skończyła. A, tędy! Myślałeś, że się schowasz przed moją kocią wiedzą? Ale moje kocie oczy widzą wszystko i wszędzie. Są magiczne. I pom, headshot. Może kogoś zabiłem. <laughs> Ja no żartuję. Jestem Kitku. Kitku jest jak Batman. On tylko usypia. Permanentnie, ale nigdy nie robi krzywdy nikomu. Myk, a tak doniczkami z trzeciego piętra, 30 czy coś. Myk, bum. Nie rozbiła się, jakim prawem się ta doniczka nie rozbiła niby? <gasps> Jak tu jest jakieś... Ło! Ktoś sobie przyjęcie zrobił. I mnie nie zaprosił nawet. Atak kocią łapą! Albo wiecie co? Coś lepszego zrobię. Atak kocimi łapkami! O! Porysuję cały ten stół. I dziury zrobię. Tu jest taka mała, fajna... Jaki domek! Mógłbym tu zamieszkać. Ale nie mogę. Mam tajną misję teraz. <gasps> Tu jest samolocik. Mogę go puścić? Ziu! O nie! Przykleili mi samolot! Jak ja mam puszczać samoloty, jak nie mogę puszczać samolotów? No, do życi ta robota. Dobra, tu bardzo ostrożni musimy być, bo jakbym się spieprzył na dół, to nie chciałbym tutaj wracać. I to bardzo. Ale później zrobimy na sam koniec mega skok wiary. Tak, to będzie potężne. Jestem ciekaw, co na mnie czeka na samej górze. To jest ogromne wszystko. A tu coś jest? Wygląda, jakby coś miało być skitrane. Idziemy tędy. Tum, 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 tururum, tururum, turum, tu, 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 tu. Wow! Ale bajer, nie? A mam nadzieję, że tam niczego nie straciłem po drugiej stronie. O, byłoby mi smutno. A! A! Gdzie ty mi spadasz, ty? Wariacie jeden. Jumpu, jumpu, jumpu. Każdy może skakać, każdy trochę lepiej, czasem trochę gorzej. Ale ja jestem kotem, więc potrafię dobrze skakać. I wiecie co? Tu chyba nasza podróż dobiega końca. Ale zanim... Cutscenka! <gasps> Tak! Nasrać na laptopa! O nie! To mój właściciel! Plan B! Plan B! <gasps> Dostanę obroże i mogę go nazwać! Bułkokotek! O tak! Moje prawdziwe imię! Bułkokotek 3000! Wow! To ja! Bułkokotek! Jej! Ale jestem słodziakiem! Plus 30 tysięcy do bycia słodkim! Spieprzaj stąd! To jest moje 5 minut teraz.
Udało ci się! No jasne, że mi się udało, przecież w końcu jestem kotem. I zobacz, mój człowiek dał mi prezent! I co to mówi? Mówi, że to moje imię. Czekaj, ty miałeś imię cały ten czas? Podoba mi się. Moje to coś tam, kruczy, krukonator 3 trzeci. A mogę cię nazywać po prostu kruk? Nie. <laughs> Po prawdzie nawet nalegam, byś tak nie mówił do mnie. A zatem, czy to pożegnanie? Co? Oczywiście, że nie. Możesz zejść na dół i odwiedzić mnie kiedy tylko masz na to ochotę. Nawet teraz możemy zejść na dół. Jej, możesz bardzo dużo shiny z błyskotek znaleźć. I wow, i dać swojemu przyjacielowi krukowi. <laughs> O! I teraz nawet zmarkował mi na mapie wszystko, żebym widział. Zaraz je sprawdzę, kruku. Ale najpierw mam zamiar nacieszyć się kocią drzemką tutaj i oglądać widok całego miasta, które podbiłem właśnie. Rozumiem. Do zobaczenia wkrótce, kruku. Jasne. I nie zapomnij o błyskotkach. Home sweet home! I to już koniec przygody! O, głupie gołębie. Spieprzać mi z napisów końcowych. Co mi tam lecisz, ty? Keep playing. I co, to tyle? A tak, no... Dobra, człowieka nie ma. Szybko weź mu na laptopa. Myk, napisać ocenę. Bardzo dobra gra, bo jest o kotach, a w szczególności o jednym. Takim fajnym, czyli o mnie. Najlepszy kot na całym świecie. Daję 10 gwiazdek na 5, a wszyscy, co nie lubią kotów, śmierdzą. Głównie psy, one najbardziej. Widzicie? To jest prawdziwy właściciel. Co on ma u siebie na chacie? Kitku! Ale to jest... <gasps> Zaraz, właściciel mnie zdradza! To jest jakiś biały kot! Przecież ja jestem czarny! No nie! No nie! Muszę znaleźć nowego właściciela. Ten już mnie nie kocha. Znalazłem dowód jego zdrady. I jakieś gekony ma u siebie na chacie. A wiadomo, że gekony to śmierdzą, bo najlepsze są kitku. A to co to są za jakieś... Co to za świeżaki są z Biedronki? No wszystko tu jest, tylko nie czarny kitku. Te! Człowiek! Musimy pogadać! Otwieraj te drzwi, wandalu! Musimy pogadać o naszym związku. Słuchaj, robi mi ciche dni teraz. Pokebale mamy zaznaczone. I miejscówki też, gdzie znajdują się piórka, gołębie. I to tyle? A gdzie jest reszta? Come on! Muszę zejść na dół. Skok wiary! O kurde! Nic mi nie jest! Jestem niezniszczalnym kotem, przypominam. To, że <laughs> zblokował się właśnie. O matko, ale mnie coś w krzyżu łupło! Dobra, myślałem, że będzie więcej przygód dzisiaj. Ale mi chyba dysk wypadł. Już nie mogę dalej. O Jesus Christ. O matko jedyna. <laughs> To jeżeli odcinek z Kitku wam się podoba, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. I najlepiej taką kocią, bo jak tego nie zrobicie, to przyjdę do was do domu i wam podrapię meble czy coś. <laughs> Także widzimy się już wkrótce w kolejnych niesamowitych odcinkach u mnie na kanale. Trzymajcie się ciepło i miau! Do zobaczenia już wkrótce!